Sankcja kredytu darmowego to szansa dla wielu kredytobiorców na odzyskanie środków z umowy kredytowej. Jak w każdej sprawie dotyczącej roszczeń względem banku czy innej instytucji, niezbędne jest przygotowanie podstawowych dokumentów, na podstawie których będziemy dochodzić swoich praw. Pierwszym z nich jest zaświadczenie o zapłaconych odsetkach, kapitale i prowizji. Jest to dokument, na podstawie którego można obliczyć, jaką kwotę będzie Ci dłużny bank, jeśli sąd uzna sankcję kredytu darmowego za zasadną. To właśnie te koszty stanowią dla kredytodawcy wynagrodzenie, którego sankcja go pozbawi. Należą się one Tobie i stanowią rekompensatę za nieuczciwe zapisy w umowie kredytowej. Bank ma obowiązek udzielić Ci informacji na temat kosztów poniesionych na rzecz odsetek, kapitału i prowizji. Co więcej, nie może za to pobrać kwoty wyższej niż 50 zł. Fakt ten potwierdził jednoznacznie prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów w decyzji z dnia 3 sierpnia 2020 roku, nakładając na Deutsche Bank Polska S.A. karę w kwocie niemal 5 milionów złotych. Co ważne, nie za niewydanie dokumentu historii, a za samo nałożenie nazbyt wysokiej opłaty za jego wydanie. W orzeczeniu z dnia 12 października 2023 roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wprost i jednoznacznie stwierdził istnienie obowiązku wydawania wszystkich informacji o spłacie kredytu, które nie zostały zawarte w samej umowie. Drugim bardzo ważnym dokumentem jest harmonogram spłaty kredytu. Pierwotny harmonogram spłaty kredytu w większości przypadków jest załącznikiem do umowy kredytu, więc nie powinno być żadnych problemów z uzyskaniem go. Gdyby natomiast dostęp do tego dokumentu z jakiegoś powodu był utrudniony, to pomocny będzie tutaj artykuł 37 ustawy z dnia 12 maja 2011 roku o kredycie konsumenckim. Należy zatem skierować do banku stosowny wniosek, powołując się na artykuł 37 ustawy o kredycie konsumenckim, aby taki harmonogram otrzymać. W przypadku, gdy kredytodawca nie prześle konsumentowi mimo jego wniosku harmonogramu spłaty albo zamieści w harmonogramie nieprawidłowe informacje, ponosi odpowiedzialność wobec konsumenta za wyrządzoną mu szkodę, zgodnie z artykułem 471 i następnymi Kodeksu Cywilnego. Trzecim istotnym dokumentem jest pełny raport BIK lub potwierdzenie zamknięcia kredytu. Pełny raport BIK kosztuje 54 zł. Jest to niezbędny wydatek, bez którego skorzystanie z instytucji sankcji kredytu darmowego w przypadku zamkniętego kredytu jest mocno utrudnione. Pełny raport zawiera szczegółowe informacje o spłaconych przez Ciebie kredytach. Są to informacje na temat konkretnych opóźnień w spłacie, dzięki czemu można sprawdzić, czy nie były one dłuższe niż 30 dni. Dłuższe opóźnienia w spłacie uniemożliwiają skorzystanie z sankcji kredytu darmowego.